Umiłowany ludu Boży, przyjmijcie pokój, miłość i miłosierdzie wychodzące z Trójcy Przenajświętszej w jedności jako lud Boży, idący nie rozpaczając i nie tracąc wiary. Podążajcie naprzód ku wiecznej szczęśliwości. W tej chwili bardziej niż w innych musicie podjąć decyzje, które będą was oświecać i otwierać wam duchową drogę, zanim będzie za późno i przyzwyczajenie zupełnie was zaślepi. Lud naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, jest uparty, obłudny, próżny, pyszny i nieposłuszny. Dlatego też cierpi. Ostrzegamy was przez miłosierdzie Boże o tym, co prowadzi was do utraty życia wiecznego, a nie odnosicie tego do siebie, tylko do braci. Przychodzę ze wzniesionym mieczem jako znak, że oczyszczenie ludzkości przyspiesza i jest krwawe, tak jak sam grzech człowieka. Musicie opróżnić ludzkie ego z tego, co trzyma was przywiązanymi do głupoty i wyniosłości. Musicie zastosować poprawę do samych siebie i żyć, i działać w braterstwie i Bożej miłości. Dajcie posłuch tym słowom, które z woli Bożej do was skieruję. A wy uważacie, że są dla innych waszych braci. Muszę powiedzieć, iż są dla każdego i każdej z was, którzy to czytacie. Są dla ciebie, a nie dla kogoś innego.
Czciciele własnego ego jako swojego Boga. Z powodu tego nie dzielicie z innymi bólu. Nie cierpicie z tym, który cierpi. Nie radujecie się z tym, który się raduje. Żyjecie w ciągłej walce z bliźnimi. Nie, dzieci Boga, takie postępowanie oddala was od postępowania na wzór naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa i wciąga was w nurt świata, który zatracił wartości, nade wszystko te duchowe, i stąd jest ten chaos, w którym się znajdujecie. Zmieńcie się nie jutro, lecz dziś. Dokładnie w tym momencie, abyście nie tułali się samotnie, gdy potrzebujecie swoich braci. Wszyscy będą potrzebować pomocy braci wobec oczyszczenia, które nadciąga. Rozmyślajcie nad tym. Ziemia nie zostanie oczyszczona wodą, lecz ogniem. Tym, który pochodzi z technologii stworzonej, aby niszczyć bez współczucia. W tym świecie zrujnowanym, wzburzonym i zrozpaczonym. Człowiek kieruje swoje spojrzenie i swoje źle ukierunkowane siły przeciwko temu, co reprezentuje to, co boskie. Dlatego, ludu Boży, patrzcie w swoje wnętrze i zmieńcie swoje ciągłe wyrzuty, jakie kierujecie ku Bogu. Wdziękuję, Ojcze, gdyż szlifujesz mnie Twoją miłością. Cóż dzieje się na ziemi w tej chwili? Musicie nauczyć się być miłosierdziem, pokojem wewnętrznym, miłością, wiarą i nadzieją, abyście otrzymali to samo. Przygotujcie się.
Dla człowieka jest bardziej do zniesienia to, co się dzieje, gdy trwa w Bogu. Nie tak ten, kto trwa w swoim ja. Te stworzenia nasycają się wygodnictwem, nie są miłością i z własnej woli idą same. Wy, ludu Boży, działacie już w was samych. Czyńcie drogę lżejszą, aby nie była ona zbyt ciężka, lecz przeciwnie, by była drogą pobłogosławioną przez wiarę i miłość do Boga. Ludu Boży, z ust Kościoła naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa wydobywa się lament. Nie zatracajcie się, nie lękajcie się, bądźcie spokojni i miejcie pewność opieki naszej Królowej i Matki, która jest z wami, by was prowadzić, jeśli na to pozwolicie. Wulkany będą utrapieniem dla dzieci Bożych. Nie traćcie czujności, trwajcie w gotowości. Ziemia trzęsie się mocno. Ludzie będą biegać od skrajności do skrajności wobec siły natury, stworzenia Boga. Bądźcie ludźmi wiary. Nie możecie się budować na tym, czego pragniecie po ludzku, lecz na woli Bożej. Umiłowany ludu Boży, to jest chwila na to, abyście się zmienili, nawrócili i przygotowali na to, co będzie silniejsze. Od tego zależy to, jak będziecie żyć dalej. W ciągłym narzekaniu czy w woli Bożej, która daje wam pokój. Nie chcecie być odnowionymi. Błoto, ego jest dla was przyjemniejsze niż nawrócenie oparte na poświęceniu. Musicie dalej modlić się duszą, władzami i zmysłami, jednocząc się, aby się modlić, bez rozproszeń.
Modlitwa jest potrzebna dla was jako ludzkości. Miejcie świadomość, że Pismo Święte jest siłą dla dzieci Bożych. Eucharystia jest pokarmem dla dzieci Bożych. Karmcie się nimi, zanim uobecni się tajemnica nieprawości. Ludu Boży, wojna sączy się z różnych źródeł. Nie przestając patrzeć na centrum chrześcijaństwa jako na swój cel, aby przerazić owce. Wiary, wiary, wiary. Słuchajcie, jak grzmi Etna. Budzą się kolosy i ludzkość, będąc więźniem samej siebie, rozpacza. Jakże będziecie tęsknić za czasami, w których obecnie żyjecie. Jakże będziecie narzekać na tak wielką ignorancję, w której żyliście. Obudź się, ludu Boży, obudź się, bo głód duchowy nadjeżdża na ziemię, na swym koniu. Głód fizyczny nadjeżdża, ogłaszając dla ludzkości to, co ma nadejść. Wiara utrzymuje człowieka nieporuszonym. Czy macie wiarę? Błogosławię was. Któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Święty Michał Archanioł.